Leszek Łukomski, zapraszam na Zieloną Energię w MC Radiu. Przed nami garść informacji od Warty Poznań.
Warta Poznań w MC Radiu Poznań.
Warciarze rozpoczęli przygotowania do nowego sezonu 2021-2022. W swoim ośrodku treningowym w Poznaniu zjawiło się 16 zawodników, w tym nowy nabytek Jędrzej Grobelny, który po 4 latach wraca do bramki Zielonych. Nie ma za to Roberta Iwanowa, który cały czas czeka na debiut na Mistrzostwach Europy w reprezentacji Finlandii. Na początek jeszcze przed testami sprawnościowymi było powitanie przez sztab szkoleniowy oraz krótka rozgrzewka. Później bardzo miła uroczystość, czyli życzenia dla Michała Kopczyńskiego, Kopy, który obchodził swoje urodziny.
Kopa dzisiaj świętuje urodziny, chodź Kopa, wszystkiego dobrego, całego zespołu, sztabu.
Zdrowia, szczęścia tutaj od całego sztabu. Zespołu oczywiście jako pierwsza rzecz ważny dokument. Myślę, że Ci się przyda.
Rozwiązanie.
Wiemy, że lubisz przejść się do różnych miejsc, do escape roomów. Myślę, że w takim jeszcze nie byłeś. Czyli
Zielone katakumby.
Są nasze te piwnice na drodze dębińskiej, także jeszcze tam, jeszcze wejdziesz.
Chyba wiem, gdzie to jest.
jeszcze nikt nie wyszedł,
Tylko czy wyjdę?
No,
także możesz być pierwszy.
Jest zwolnienie z testów szybkościowych?
No, jak dobrze poszukasz, może
pierwszy idziesz.
Okej.
znajdziesz.
A w najbliższych dniach będą testy sprawnościowe oraz rozpoczęcie treningów przygotowujących do nowego sezonu. Zaplanowano również sparingi z klubami polskiej ekstraklasy. To wszystko pod okiem Piotra Tworka i jego sztabu szkoleniowego.
Zielona Historia.
Nie tylko Kopa świętuje urodziny, ale przede wszystkim Warta Poznań, która skończyła 109 lat, bo dokładnie 15 czerwca 1912 roku zaczęła działalność poznańska Warta. I z tej okazji na skwerze u zbiegu ulic Spychalskiego i Dolnej Wildy powstała specjalna Aleja Warciarzy, gdzie zasadzone zostały pierwsze lipy drobnolistne, które upamiętniają założycieli klubu. Wśród nich między innymi Franciszka i Edmunda Szyców. Tych drzew upamiętniających ważne postaci dla drużyny Zielonych będzie aż 60, a przy każdym drzewie będzie znajdowała się specjalna tablica upamiętniająca te wyjątkowe osoby. Tak więc Zieloni postanowili oddać hołd swoim bohaterom też na zielono.